Joe Vitale. Od Zera. Osiąganie niemożliwego z Ho'oponopono. Rozdział 15. Piąty cud. Gdy jesteś oczyszczony, nie myślisz. Po prostu działasz. Dr Hew Len. Jak dokonywać prawdziwych cudów dzięki Ho'oponopono? W październiku 2012 roku powiedziałem mojemu przyjacielowi i producentowi muzycznemu Danielowi Barrettowi, że przestałem marzyć o tym, aby tworzyć muzykę. Nie czułem inspiracji ani natchnienia. Cieszyłem się swoimi 4 albumami z uzdrawiającą muzyką i nie miałem zamiaru tworzyć już nic więcej. Czułem się spełniony. Podczas naszej rozmowy praktykowałem w milczeniu Ho'oponopono, powtarzając 4 główne zwroty. Miałem pewne podejrzenia, że oszukuję sam siebie. W końcu sabotowanie samego siebie to typowe ludzkie zachowanie, z którego zazwyczaj nie zdajemy sobie sprawy. Czy tak było i w moim przypadku? Daniel zaproponował, żebyśmy poszukali sposobu na odzyskanie zapału do tworzenia muzyki. Nie wiedział, jak osiągnąć ten cel, ale wierzył, że istnieje jakieś rozwiązanie. W tym samym momencie poczułem inspirację. Wiedziałem już, co zrobić, żeby poczuć natchnienie. Ale nie byłem pewny, czy tego chcę. Wziąłem głęboki oddech i powiedziałem: mogę sformułować intencję, aby nagrać 5 nowych piosenek przed Bożym Narodzeniem. To wszystko działo się w październiku. Napisanie i nagranie 5 piosenek do 24 grudnia byłoby cudem. Zwłaszcza, że nie miałem żadnych pomysłów na piosenki, a do tego byłem wyczerpany po ostatnim przedsięwzięciu, jakim było wydanie 4. albumu pod tytułem The Healing Song.
Daniel postanowił pójść za ciosem. A czemu nie 10 piosenek? Zapytał. Wziąłem głęboki oddech. Czy da się tak podnieść poprzeczkę? Już i tak pobiłem rekord, wydając 4 albumy w niecałe 2 lata. 4 cudy całkowicie mi wystarczą. Mimo to postanowiłem przyjąć to wyzwanie. Zgodziliśmy się, że w ciągu 2 miesięcy napiszę 10 nowych piosenek, z których powstanie mój 5. album. Poczuliśmy ogromną energię wynikającą z faktu, że wytyczyliśmy sobie ważny cel. Byliśmy przerażeni, ale jednocześnie podekscytowani. Czuliśmy się niepewni, otwarci i pełni dobrej woli. Nie mieliśmy pojęcia, jak będzie wyglądał nasz nowy album. Miałem przed sobą dużo oczyszczania i usuwania danych. Postanowiłem skupić się przede wszystkim na praktykowaniu Ho'oponopono. Przypominam ci, że nie miałem żadnych pomysłów na nowe piosenki, ani nie czułem inspiracji do tworzenia nowej muzyki. Byłem wypalony. Mimo to jakaś nowa intencja pochodząca z inspiracji wzywała mnie do napisania kolejnych utworów. Ten nowy cel pobudził moją wyobraźnię i w ciągu następnych dni miałem już kilka nowych piosenek. Nie mogłem wyłączyć swojej kreatywności. Czasami siedziałem w fotelu i czytałem książkę na iPadzie, gdy nagle do głowy wpadał mi pomysł na nową piosenkę. W takich sytuacjach rzucałem wszystko i szybko spisywałem melodię, która zabrzmiała w mojej głowie. Zawsze podejmuj działanie. Innym razem poczułem inspirację, aby posłuchać innych rodzajów muzyki, takich jak wczesny rock and roll, znany również pod nazwą rockabilly. Po prostu słuchałem głosu natchnienia i czekałem, co się wydarzy. Uwielbiam szukać, poznawać i uczyć się nowych rzeczy. Zawsze działaj zgodnie z inspiracją. W ciągu kilku tygodni miałem ponad 20 dobrych piosenek. Z nich wybrałem 9, które najbardziej mi się podobały. Postanowiłem, że 10. piosenka będzie rezultatem improwizacji, która odbędzie się pod wpływem inspiracji. Chciałem, aby powstała w studiu nagraniowym. Byłem gotowy, żeby nagrać swój 5. album. Mój zespół, tak naprawdę to nie jest mój zespół, ale ci sami muzycy nagrali ze mną albumy Strut i The Healing Song.
Zebrał się ponownie. Spędziliśmy w studiu nagraniowym 2 dni, 18 i 19 grudnia. Przed świętami mieliśmy gotowych 10 nowych utworów. Ludzie mówią mi, że nie da się z taką szybkością i łatwością tworzyć nowej muzyki, a przy tym jeszcze być pełnym energii i koncentracji. Jednak gdy zebraliśmy się razem w studiu, pozwoliliśmy, żeby zadziałała magia. W efekcie naszej pracy powstał mój 5. album muzyczny pod tytułem Sun Will Rise. Oto kolejny cud. Gdy dostałem gotową płytę CD, przesłuchałem utwory, które napisałem i wykonałem razem z moim zespołem. Ta muzyka tak mnie poruszyła, że zacząłem płakać. Do dziś nie mogę uwierzyć, że z niczego powstało coś tak pięknego. Piosenki są tak dobre, muzyka tak cudowna, a treść tak ważna, że czuję ogromny zachwyt i wdzięczność. Kiedyś zapytałem doktora Hew Lena, kiedy należy podejmować działanie. Odpowiedział mi: gdy jesteś oczyszczony, nie myślisz, po prostu działasz. Jeżeli musisz myśleć, w twojej głowie ścierają się dwa sprzeczne przekonania. Jedno chce, żebyś poszedł w jedną stronę, a drugie, żebyś poszedł w drugą. Idealnym rozwiązaniem jest osiągnąć stan takiego oczyszczenia, w którym pojawia się inspiracja. Wtedy od razu czujesz chęć do działania. Robisz to, co należy, bez żadnej zbędnej zwłoki. Nic cię nie rozprasza. Nie masz żadnych wątpliwości. Nie twierdzę, że taki stan może mieć charakter permanentny. Nawet dr Hew Len medytuje, kiedy chce poznać odpowiedzi na ważne pytania. Gdy kolega przysłał mi propozycję scenariuszu filmu na podstawie książki pod tytułem Zero ograniczeń, poprosiłem najpierw doktora Hew Lena o zgodę, ponieważ on jest jej współautorem. Wkrótce odpowiedział mi drogą mailową. Boska moc mówi nie. Czy można polemizować z tym, co mówi boska moc? Wiedząc o tym, że umiejętne rozróżnienie między boską mocą a ego może być czasami trudne, zadałem mu to pytanie ponownie.
Przez jakiś czas nad nim rozmyślał, ale jego druga odpowiedź była taka sama. Co ciekawe, nie podał mi żadnego logicznego wyjaśnienia, dlaczego należy odrzucić ten scenariusz. Bardzo chciałem wiedzieć, co kierowało jego decyzją. Przecież to była wspaniała okazja, żeby pokazać jego niesamowitą historię na dużym ekranie. Zawsze marzyłem o zrobieniu filmu. Chciałem tego. Wiedziałem również, że dr Hew Len jest otwarty na tego typu pomysły, ponieważ kiedyś wyznał mi, iż chciałby, żeby jego postać zagrał Robert De Niro. Jednak jego ostre nie pokrzyżowało moje plany. Pogodziłem się z tym, ale byłem zdezorientowany. Jakiś czas później przekonałem się, że ludzie, którzy mieli być producentami mojego potencjalnego filmu, byli manipulatorami wykorzystującymi innych ludzi. Chcieli oni, abym nakłonił doktora Hew Lena do zmiany zdania, używając do tego psychologicznych sztuczek. Przecież on od razu by mnie przejrzał. Wtedy zrozumiałem, że doktor Hew Len nie zgodzi się na ich propozycję, ponieważ gdyby nawiązał z nimi współpracę, wcześniej czy później by tego pożałował. Opowiedziałem o tym wszystkim po to, żeby zwrócić ci uwagę na jedną rzecz. Doktor Hew Len musiał przemyśleć tę sprawę, ponieważ nie miał gotowej odpowiedzi. Gdy sam znajdziesz się w rozterce, nie bądź dla siebie zbyt surowy. Pamiętaj, że twoim głównym obowiązkiem jest kochać samego siebie. Wszyscy chcemy osiągnąć w życiu jak najwięcej. Jeśli coś idzie nie po twojej myśli, sformułuj intencję, poproś o wskazówki i zrozumienie, a potem zrób to, co należy. Czasami słowo nie może cię ochronić i przygotować na wielki sukces, na który bez wahania powiesz tak. Musisz okazać ufność. Musisz mieć wiarę. Gdybym miał jednym słowem opisać Ho'oponopono, byłoby to zaufanie. Ufaj sobie. Ufaj swojemu życiu. Ufaj boskiej mocy. Stary złoty pierścień, który noszę na palcu, ma wygrawerowane słowo wiara. Po łacinie fidem. Ciągle przypomina mi, że muszę mieć wiarę. Moneta z nasionem gorczycy, którą zawsze noszę przy sobie, często daję jej kopię swoim przyjaciołom, przypomina mi o tym samym.
Nie mam pojęcia, kiedy powstanie film będący adaptacją niewiarygodnej historii doktora Hughlena. Wierzę, że w końcu do tego dojdzie. Nie wiem tylko jak, ani gdzie. Przypomnij sobie historię mojego albumu muzycznego, który postanowiłem wydać, mimo że nie miałem już weny, żeby wymyślić nowe utwory. Gdy podejmujemy działania zgodne z inspiracją i dajemy się ponieść fali, dzieją się cuda. Najważniejsze, żebyśmy zawsze, zawsze, zawsze mieli wiarę. To jest sekret dokonywania cudów. Albo przynajmniej jeden z takich sekretów. Przyjrzyjmy się temu dokładniej. Koniec rozdziału 15.